Hello, hello! Przypominam, że dzisiaj czwartek. <laughs> A jeżeli czwartek, to podcast Tłusta Owca o godzinie siedemnastej. Tak więc nie poprzestań tylko na tym odcinku, tylko zajrzyj tutaj jeszcze raz o godzinie siedemnastej. Kolejny odcinek z super ciekawymi gośćmi, ludźmi, którzy żyją blisko Boga, robią niesamowite rzeczy. Bóg ich odpalił w ich powołaniu i po prostu ich życie jest najfajniejszym życiem, jakie <laughs> można prowadzić, ponieważ tak się dzieje, kiedy wybieramy Boga, kiedy słuchamy Ducha Świętego, idziemy w odwadze i robimy to, co trzeba. Tak więc oglądajmy takich ludzi, słuchajmy ich, inspirujmy się, bo jest to bezcenne. Czytamy Biblię, czytamy te wszystkie historie o cudownych postaciach, które kiedyś żyły, ale teraz również jest pisana historia, są pisane dzieje apostolskie przez ludzi, którzy wybierają Boga. I podcast Tłusta Owca ułatwia nam, ponieważ pokazuje nam i tych ludzi, jak myślą, co robią wspaniałego i możemy się od nich uczyć. Tak więc pamiętaj, tutaj na moim kanale, również na Spotify, jeżeli wolisz słuchać podcastu w wersji audio, możesz posłuchać na iTunes, na Spotify'u moich podcastów i na mojej stronie agatastrzyżewska kropka com w zakładce podcast znajdziesz wszystkie odcinki. A teraz już otwieramy list do Galacjan, szósty rozdział, pierwszy werset. Bracia, jeśli przydarzy się komuś jakiś upadek, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, uważając każdy na siebie samego, abyś i ty nie był kuszony. Piękne. Piękna rada, jak budować relacje, jak żyć z ludźmi wokół nas, kiedy widzimy, że czasami komuś się powinie noga, yy, przydarzy mu się upadek. Tak? Czyli to nie jest mowa o człowieku, o człowieku, który grzeszy, świadomie, długotrwale trwa w grzechu, ale człowiek, który jest w kościele, jest we wspólnocie, który oddał swoje życie Bogu i stara się żyć według zasad Ewangelii, ale przydarzy mu się upadek. To jest też jakby światełko się zapala, aha, czyli czasami przydarza nam się upadek. To nie znaczy, że jesteśmy grzesznikami, to nie znaczy, że trwamy w grzechu, że grzech jest naszą profesją, tylko to znaczy, że czasami się coś przydarza przez nieuwagę, przez osłabienie, oczywiście czasami przez nasze błędy, przez nasze słabości, przez to, że jeszcze nie w pełni żeśmy się oddali Boga, Bogu. Niemniej, to jest tak tutaj nazwane, przydarzy się komuś upadek. Napominajcie, poprawiajcie go w duchu łagodności. Tak? Czyli czy nie naskakujemy na tego człowieka, o co żeś zrobił i tak dalej, tylko jesteśmy łagodni, my rozumiemy, że ta osoba tego nie chciała, że to się po prostu zdarzyło. Ale jeszcze raz mówię, to jest mowa o ludziach, którzy, którym się zdarzyło, a nie tkwią w grzechu.
Um, więc tu nie chodzi o łagodność względem człowieka, który jest zatwardziały, który uważa, że dobrze robi, a powiedzmy zdradza żonę, rani swoje dzieci, przez to rani swoją rodzinę. Tu, <laughs> bo czasami się niestety zdarza, że słyszymy gdzieś tam w świecie, nawet zresztą w Polsce niestety, że wybuchają takie afery. Tak, że powiedzmy jakiś przywódca duchowy e, zdradzi swoją żonę albo zrobi jakąś malwersację finansową, no zrobi coś grubego, tak, czy, e, czy jakiś grzech e, związany z, e, z pedofilstwem jest odkryty u tej osoby. I, i ta osoba ani nie pokutuje publicznie, ani nie, nie wyraża skruchy, nie, bo ja tu mówię o przywódcach, tak? Dlatego mówię o publicznym, ponieważ ona prowadzi publiczną służbę, więc również publiczne wyznanie jest niezbędne. A pomimo tego społeczność traktuje go ulgowo, tak? W duchu łagodności, ojejku, on był słaby i tak dalej. Jeżeli ktoś nie pokutuje, jeżeli ktoś nie wyznaje tego jako grzech, to również nie powinniśmy łagodnie takiej osoby traktować, bo ona, ona jest zatwardziała, dalej w grzechu jest. I tu, więc tutaj jest inny przypadek. To jest przypadek, kiedy ktoś żałuje. Jeżeli ktoś trzyma relację z Bogiem, jego sumienie jest żywe, on wie, że źle zrobił, to nie musisz przychodzić i mu mówić, słuchaj, źle zrobiłeś. On wie, że źle zrobił. I jakby mm, jego skrucha wymaga twojej łagodności. Ona wymaga twojej łagodności. Tak więc poprawiaj go, jakby pokazuj mu, jak z tego wyjść, jak naprawić swoje życie, ale łagodnie, łagodnie, rozumiejąc, rozumiejąc jego sytuację. Uważając każdy na siebie samego, abyś i ty nie był kuszony. Czyli jakby twoja łagodność również powinna wynikać z tego, <laughs> że ty jesteś świadomy swojej słabości, swojej grzeszności, że również możesz upaść, że za chwileczkę tobie się to może wydarzyć. Jak chciałbyś być traktowany? Czy chciałbyś, żeby ktoś przyszedł cię surowo tam karcił i tak dalej? Kiedy byś miał świadomość grzechu, jakbyś miał świadomość, był po prostu rozbity samym sobą, rozczarowany samym sobą, bo to tak jest. Pamiętam swoje upadki. Olbrzymie rozczarowanie samym sobą. Jakby po prostu jak ja mogłam to zrobić? A dlaczego jeszcze we mnie są takie rzeczy, które mi się nie podobają, które prowadzą do grzechu, które prowadzą do, do pewnych zachowań, które to są okropne, które, których, którymi sama gardzę i nie chcę tego robić, a pomimo tego coś zrobiłam. To to rozczarowanie sobą prowadzi do skruchy. I skoro ja jestem tego świadoma, że ja takie rzeczy robiłam w przeszłości, to ja teraz, widząc mojego brata czy siostrę, która, którzy sami teraz to robią, sami są jakby w tej fazie upadku, nie będę ich potępiać, nie będę ich, wiecie, stresować jeszcze dodatkowo, co zrobiłeś i tam dalej.
Nie, bo po prostu ja wiem, jak to jest. Ja wiem, jak to jest, kiedy jest żywe sumienie, masz relację z Bogiem i czujesz się fatalnie. I, i brzydzisz się sobą i po prostu chciałbyś być inny, chciałbyś zniknąć, chciałbyś już być w niebie. Mm, potrzebna jest wtedy łagodność, potrzebne jest wtedy wsparcie. Jest potrzebne takie życzliwe grono, które na nowo postawi cię na nogi. Da ci przestrzeń do tego, żebyś mógł dojść, dojść do siebie i żeby też diabeł nie mógł cię nękać poczuciem winy i wyrzutami sumienia, bo to jest po prostu bardzo mm, typowe. Tak więc uważaj. Jeżeli mówisz komuś coś, to pamiętaj, że za chwileczkę ty możesz zrobić to samo. Nie oceniaj, nie sądź, nie bądź zbyt surowy, bądź łagodny. Rozumiej, jaka jest sytuacja i że te upadki się zdarzają po prostu. Nawet jakbyśmy się bardzo, bardzo starali, to one się zdarzają. Tak więc Boże, ja dzisiaj modlę się o to, byśmy mm, umieli e, kochać ludzi, kochać e, szczególnie ludzi, którzy są Twoi, Twoje dzieci, ci, którzy wybrali Ciebie. Żebyśmy umieli ich wspierać, zachęcać, nawet jeżeli widzimy, że coś się nie tak potoczyło w ich życiu, czy nie radzą sobie w pewnych sferach życia, żebyśmy umieli być dla nich wsparciem i oparciem i nie, nie dokładać im jeszcze tego brzemienia, tylko, tylko zdejmować. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dzisiaj taka kontrowersyjna <laughs> może była yy, gadka. Niemniej ciekawa jestem bardzo Twojego spojrzenia na tą kwestię, na ten werset, również Twojej interpretacji, tak więc daj znać w komentarzu, napisz, co myślisz, rozszerz tutaj nasze zrozumienie i zajrzyj o godzinie siedemnastej na mój kanał w poszukiwaniu odcinka Tłustej Owcy. Do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem. Trzymaj się, pa pa.